Cześć, jestem Ants Family, a w tym odcinku odpowiemy sobie na pytanie, czy Messor barbarus nadają się na pierwsze mrówki? Zacznijmy od wymagań. By dobrze się rozwijać, gatunek ten potrzebuje dogrzewania i świętego spokoju. Dogrzewanie może sprawiać kłopot początkującym hodowcom. Mi to teraz sprawia problemy. Dodatkowo początkujący mrówczarze często nie dają swoim mrówkom odetchnąć. Co godzinę je wyciągają, by spojrzeć, co u nich, czy żyją, a to jest spory stres dla kolonii. Jeśli damy mrówkom wyżej wymienione rzeczy, kolonia powinna lepiej się rozwijać. Aż w końcu pojawi się kasta major. Na nie trzeba uważać, bo mogą ugryźć, przegryzają wężyki i tym podobne. By zaradzić tym rzeczom, wystarczy wszystkie czynności na arenie robić pensetą, stale monitorować wężyki, siatki wentylacyjne itd. Ważne! Mrówki te najlepiej czują się w formikarium akrylowym. Większe kolonie przegryzają gniazda z betonu komórkowego i gipsu. Wniosek. Mrówki polecam osobom z jakimś doświadczeniem w hodowli mrówek, czyli takim, które hodowały wcześniej np. Lasius niger. Ja się z Wami żegnam, lajkujcie, subskrybujcie i cześć!